Witam kochani, e, nazywam się Artur, przyjaciele nazywają mnie Ari. Dzisiaj mamy jedenastego listopada, w Polsce Święto Niepodległości. Jakkolwiek y, zdecydowałem się nazwać ten filmik y, Święto Podległości. Y, jest taki to troszkę zabieg prowokacyjny, bo tak naprawdę, proszę Państwa, czy my możemy faktycznie mówić o jakiejkolwiek niepodległości? E, chyba nie trzeba wchodzić do słownika, zaglądać po to, żeby stwierdzić, czym jest niepodległość. Jest to, przypuszczam, przeciwieństwo podległości. Ale czy możemy mówić o niepodległości w sytuacji, gdy na naszym terenie naszego kraju lądują wojska amerykańskie i sobie zbrojnie paradują po, po naszym terenie naszego kraju? Czy możemy mówić o niepodległości w sytuacji, gdy nasza legislacja jest tak naprawdę kontrolowana przez zarządy Parlamentu Euro- Europejskiego i wiele, wiele naprawdę mm, e, przepisów zostaje tak naprawdę narzuconych na Polskę i są bardzo niekorzystne dla naszego narodu? Ja nie uważam, że to jest faktycznie powód do świętowania i w dzisiejszym dniu wyjątkowym, bo wielu z nas świętuje ten to, to święto narodowe, bardziej chyba symbolicznie jako datę w kalendarzu niż faktyczne święto, bo proszę Państwa, wolność, niezależność i niepodległość to powinna być codzienność. To nie powinno być świętowane, to powinno być absolutnie czymś normalnym, zrozumiałym. Ja rozumiem, że ma to wydźwięk historyczny, gdzie cieszymy się, że pewnego, pewna data końca pierwszej wojny światowej, odzyskania niepodległości tutaj widnieje u nas w kalendarzu jako wyjątkowa data, zwłaszcza, że mamy cztery jedynki, no fajnie to się składa, ale niech to będzie prawdziwe święto niepodległości, gdzie naprawdę jesteśmy niepodlegli. Z czym to by się wiązało? Hmm. Ja myślę, że niepodległość e, moglibyśmy faktycznie odzyskać w sytuacji, gdybyśmy dobrze się za, zaglądne, dobrze zaglądnęli, w jaki sposób jest zarządzane nasze państwo, nasz kraj. E, również z samego faktu, że my jako Polacy jesteśmy bardzo mocno programowani do tego, żebyśmy czuli się nieadekwatni, żebyśmy mieli kompleksy, żebyśmy mm, tak naprawdę mieli jakieś obawy, że jesteśmy gorsi, że może coś tak naprawdę jest nam nie tak. Historycznie zawsze dostawaliśmy po, po tyłku i zawsze jesteśmy w jakiejś obawie, że możemy być znowu tutaj przedmiotem pomiędzy, pomiędzy cesarstwami, które ze sobą walczą.
Wiemy sami, jak to było i jak to się ma na dzień dzisiejszy. E, proszę Państwa, ale tak naprawdę nasz naród to jest naród wyjątkowy, bardzo, bardzo, że tak powiem, zaradny, bardzo ambitny, prężny, z tym, że bardzo mocno podzielony. I ludzie, którzy chcieliby nas kontrolować w bardzo łatwy sposób, robią, kontrolują nas. Wychodzą z takiej starej maksymy, która mówi dziel i rządź, czyli divide and rule. I to jest to, co tak naprawdę obserwujemy na co dzień w, pomiędzy dyskusjach między Polakami, w debatach w mediach i tak dalej. Ja myślę, że powinniśmy zostawić nasze waśnie i tematy, które tak naprawdę nas dzielą. Bo tak naprawdę, gdy się przyjrzysz i popatrzysz, że wystarczy wspomnieć o jakiejś kwestii kontrowersyjnej, takiej jak na przykład prawa gejów czy e, aborcja i tak dalej, zaczynamy walczyć wokół tego i zacietrzewiać się, podczas gdy w międzyczasie jakieś istotne legislacje dotyczące, nie wiem, żywności, czy też e, powiedzmy umów międzynarodowych, które pozwalają korporacjom na to, żeby ścigały em, rządy za niekorzystne interesy, tak naprawdę w międzyczasie te, te wszystkie legislacje zostają przeforsowane w naszych parlamentach. Bardzo nieciekawa sytuacja i myślę, że my ponosimy odpowiedzialność za tą sytuację, bo politycy to zawsze byli, były, były skorumpowane mm, istoty, które ich celem jest właśnie dojść do władzy i robią to w bardzo, e, bardzo perfidny sposób i nie ma co ich <laughs> za, za to winić, bo oni po prostu tacy są. Ja winię bardziej społeczeństwo, bo my dajemy, powiedzmy, pozwolenie na to, a że są zawsze w społeczeństwie ludzie, którzy bardziej niż inni lubią władzę i pieniądze i kontrolować innych, no to po prostu to jest naturalne prawo natu- no tej przyrody, natury właśnie, że, że takie rzeczy się zdarzają, więc my jako społeczeństwo musimy rozumieć, że takie coś jest normalne i nie, nie pozwolić na to, nie pozwolić na to, żeby dać się dzielić, dać się programować, że siedzimy i oglądamy te telewizory po to tylko, żeby myśleć, że obserwujemy debatę polityczną na jakiś temat. Ci ludzie za kulisami tak naprawdę oni nie debatują, oni albo razem piją wódkę, albo robią jakieś inne podejrzane interesy, a przed nami odgrywają pewnego rodzaju show. Ten show ma wyglądać, jakby oni byli ze sobą zwaśnieni, skłóceni, jakby oni e, się nienawidzili, przecież oni już od de- dekad walczą ze sobą.
No, fu, ja się zastanawiam w ogóle, jak to jest, że od tych wielu dekad te same, nie no, chciałbym powiedzieć twarze, ale ja bym nie nazwał tych, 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 tych tutaj twarzy u nich. No ale staram się być bardzo kulturalny, więc, więc te same twarze są w telewizji, nie? I, i cały czas tylko zmieniają ugrupowania, zmieniają frakcje i tak dalej. Bardzo mało jest tych takich konsekwentnych polityków, którzy się stoją przy jakichś tam opcjach. Drugą, drugi aspekt, który chciałbym poruszyć, to obiektywność mediów, którego tak naprawdę no, nie ma. Nie ma, bo z tego względu, że nie może być. Dlaczego miały być obiektywne media, gdy, gdy media to są korporacje i tak naprawdę na czubku każdej korporacji stoją jednostki. A te jednostki oczywiście mają swoje cele, mają swoje mm, zamierzenia, ambicje i strategie i dlatego zawsze informacje, które będą pokazywane w mediach, będą szły przez i będą analizowane przez tych ludzi, którzy są na czubku, na czubku mm, danej korporacji. Proszę spojrzeć na strukturę mediów, proszę spojrzeć na właścicieli mediów, przecież nie mówimy już o prawdziwym dziennikarstwie. Nie ma prawdziwego dziennikarstwa, nie przynajmniej w telewizji publicznej. Dlatego ja jestem bardzo ostrożny, gdy oglądam telewizję. W zasadzie bardzo rzadko to robię, bardziej po to, żeby wiedzieć, o czym kłamią, niż faktycznie y, doinformowywać się. Do informacji posiłkuję się portalami y, internetowymi, niezależnymi, takimi jak właśnie na przykład Niezależna Telewizja, Porozmawiajmy T V, Podziemna T V, Monitor yy, i są jeszcze wiele innych portali. I proszę Państwa, proszę się nie bać, bo, yy, bo my jakiegoś wychodzimy z założenia, że w internecie dużo kłamstw i śmieci, podczas gdy tak naprawdę jest na odwrót. Tak naprawdę informacje, którym posiłkujemy się z mediów masowego ścieku, <laughs> tak je nazywam, tak naprawdę to, to są te informacje, których, które trzeba napra- do, naprawdę dobrze filtrować. I teraz tak, gdy na przykład mamy sytuację, w której, w której jest pokazywane jakiś mecz albo ważne wydarzenie i ludzie zaczynają mocno swoją uwagę kierować, wówczas bardzo często przy, w, legislacja, która jest w danym momencie w parlamencie przeprowadzana, zostaje bardzo szybko podjęte są decyzje jakieś bardzo istotne, umowy międzynarodowe, umowy, które dotyczą bardzo istotnych spraw, szczepienia czy, czy genetycznie modyfikowane organizmy. To się dzieje podczas naszej nieświadomości, podczas tego, gdy my jesteśmy zaabsorbowani jakimiś większymi wydarzeniami. Także to jest bardzo ciekawe koło, gdy się tak temu się zdystansuje, tak się przyjrzy, to możemy popatrzeć, że my tutaj skandujemy, powiedzmy, bo skacze Małysz, albo nasza reprezentacja e, gra w piłkę i wszystko fajnie, nie? Że nasi strzelają gole albo nie strzelają, bo różnie z tym bywa. A, i, i kurczę, w międzyczasie coś takiego ma miejsce Za kulisami, gdzie przeforsowywane są jakieś ustawy. E, a tak wracając do piłki nożnej, to tak się czasami zastanawiam, jakie ma faktycznie znaczenie, gdy jedenastu ludzi biega po, po, po trawie i kopie piłkę i do, do bramki i, i, i to jest coś, z czego mamy być dumni. No ja się cieszę, że nasi strzelają czasami gole, że Lewandowski jest jednym z najlepszych piłkarzy. Ja jestem bardzo dumny z tego, ale nie upatruję te, w tym faktycznej obraz, faktycznego, faktycznego obrazu patriotyzmu. E, moi przyjaciele, który, którym mówię, nie oglądam piłki nożnej tak bardzo, to oni mówią, że jestem dziwny, bo nie jestem patriotą. Mówię, nie, jestem bardziej patriotą, jestem bardziej świadomym patriotą, bo uważam, że mm, gdzie indziej trzeba patrzeć na to, w jaki sposób my możemy być wielkim narodem. Nie poprzez to, że mamy dobrze skaczącego Adama Małysza i super, że skacze, nie? Nie, nie zrozummy się źle, tylko chodzi o to, że faktyczna wielkość narodu, naszego ducha można mierzyć poprzez siłę gospodarki, poprzez siłę przebicia, poprzez dyplomację, poprzez umiejętność unikania wojny, poprzez to, że mamy zdrową żywność, poprzez to, że mamy wysoki, yy, na przykład yy, małe bezrobocie, po, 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 poprzez to, że mamy, yy, dajmy na to, mało zachorowań na uleczalne choroby, poprzez to, jak działa nasza służba zdrowia i tak dalej, i tak dalej. Więc tutaj upatrujmy wielkości narodu, a nie przez to, że y, powiedzmy jedenastu facetów y, jest lepszych w bieganiu i kopaniu piłki do, pomiędzy słupkami niż jedenastu z innego kraju. Prawda? To jest zdrowy rozsądek, to, to ja chyba nie mówię nic bardzo dziwnego. Nieraz patrzę w te oczy ludzi, którzy z tymi szalikami, z browarami siedzą i polska gola, polska gola, tutaj wiecie, taki aż gule wyskakują. Dlaczego tak jest? Dlaczego jest ta energia? Ta energia jest właśnie dlatego, że w środku mamy poczucie tego, że my jesteśmy godni tego, żeby być wielkimi, żebyśmy mogli coś osiągnąć, bo, bo nami, nami troszkę się w jakiś sposób wysługują, że nasz kraj stał się takim, i nie mówię o kraj w takim sensie, że, że nasz naród, przecież wiecie, mamy rząd i mamy naród. I ten rząd, który nas tak niegodnie reprezentuje, to on sprawił, że nami tak niegodnie posługują się inne narody, że nie jesteśmy dumni z tego, że na przykład mamy wizy do Stanów. Kto by tam chciał, nie? Ale no, są ludzie, którzy potrzebują. I nie zostaliśmy, dostaliśmy obietnicę, prawda? A tymczasem oni sobie do nas przylatują i sobie tutaj rozkładają swoje zabawki, chłop, chłopcy, i będą tutaj się sobie ostrzyć, powiedzmy, broń. Także zrozummy się, nie? No, no jest jakiś problem i, i ja bym chciał, żebyśmy świadomie do tego podchodzili.
Ja jestem osobą, która mieszka od kilkunastu lat za granicą. Tutaj założyłem firmę, którą w Londynie prowadziłem firmę przez długi czas i zauważyłem, że my Polacy mamy naprawdę mnóstwo do zaoferowania, o wiele więcej niż na przykład wiele innych narodów. I nie mamy w ogóle powodów do tego, żeby czuć się gorszymi. My dajemy temu pewnego rodzaju pozwolenie, bo nas się programuje, ale my naprawdę możemy dużo osiągnąć. Tutaj za granicą, tak jak ja tutaj znam bardzo wiele osób, no setki ciekawych osób, przedsiębiorczych, zaradnych, takich, które się mogą, umieją łatwo zasymilować, które są optymistyczne, które tak naprawdę bardzo szybko się adaptują i są bardzo pozytywnie odbierani przez inne społeczeństwa. Także, także mamy, mamy to coś w sobie i nie chodzi mi o to, żeby wywyższać się, że my jesteśmy lepsi, ale na pewno nie mamy powodu do kompleksów. Na pewno nie powinniśmy się czuć tam w środku tacy bardzo mocno zakompleksieni. Yy, więc yy, wracając do kwestii dumy narodowej, yy, ja myślę, że yy, ja myślę, że tak naprawdę to się mocno wiąże z tego, że to jest poczucie kolektywnego rozumienia, kim jesteśmy. Nas się dzieli, mówi się, że mamy się ze sobą kłócić, często jest tak, że właśnie między Polakami są różne waśnie, ale tak naprawdę nie zapominajmy, że na przykład mogło być tak, że na naszej ziemi mm, twój dziadek i mój dziadek walczyli razem w okopie. A mog- moglibyśmy mieć na przykład tego samego pradziadka, prawda? Bo, bo jest to przecież możliwe, bo my jesteśmy połączeni chociażby, o właśnie, gen- genetycznie jesteśmy połączeni. Ja tu mam, o, zdjęcie mojego dziadka. No, dziadek już nie jest ze mną, a mój dziadek Leon. Jestem z niego bardzo dumny i nie dlatego, że walczył w wojnie, bo ja jestem przeciwnikiem wojny, no ale no czasami sytuacja człowieka zmusza do tego, ale prawda jest taka, że dożył do, do, do lat starości i mógł mi opowiedzieć o tych ciężkich czasach, gdzie, gdzie tak naprawdę musieli walczyć o wolność naszego, naszego narodu. No i dzisiaj ten, ta wolność znowu stoi pewnego rodzaju pod znakiem zapytania, bo tak jak powiedziałem na wstępie, nasza suwerenność pozostawia wiele do życzenia i jesteśmy sami sobie winni. Ach, ale słuchajcie, no nie, że wszystko w czarnych barwach. Ja jestem optymistą życiowym. Yy, doprowadziło mnie do takiego momentu, że mm, założyłem razem z moimi przyjaciółmi organizację, która nazywa się Ariowie. Ta organizacja ma na celu właśnie zrzeszanie ludzi pozytywnych, świadomych, takich, którzy chcą się integrować, którzy nie szukają powodów, żeby się rozdzielać, tylko szukamy powodu, żeby się jednoczyć. Bo naprawdę w kupie <laughs> siła, prawda? Jak się zjednoczymy, to wtedy będziemy mogli coś razem osiągnąć. I tylko wtedy, gdy będziemy wierzyli, że to osiągniemy, bo wiecie jak to jest, no, żeby coś osiągnąć, to trzeba naprawdę wierzyć, że się to osiągnie.
Także nasza organizacja to nie jest tylko ideologiczny twór, który, który ma na celu właśnie tego typu ideę integracji, ale jeszcze, jeśli nie przede wszystkim, chcielibyśmy, chcielibyśmy Wam przedstawić bardzo ciekawy projekt. Projekt, który mocno się łączy właśnie z niezależnością i niepodległością, bo tak jak powiedziałem na wstępie, kwestia niepodległości to jest kwestia, która pozostawia na dzień dzisiejszy w naszym kraju wiele do życzenia. Ja jestem, oprócz tego, że działam w tej organizacji, jestem jednym z założycieli firmy Open Source Dome. Jest to firma, która wyprodukowała przepis na fantastyczny, super ekologiczny dom przyszłości, tak zwaną kopułę lechicką. Proszę Państwa, jeśli chodzi o nazwę Lechicka, co to w ogóle znaczy, odsyłam do książek prahistorycznych, można powiedzieć, jeszcze sprzed czasów Chrztu Polski, gdzie tak naprawdę Polska była dosyć sporym państwem. Może nie była upaństwowiona w taki sposób jak po Chrzcie Polskim, ale na pewno była potęgą i nazywała się wówczas Lechistan. Dlatego chcielibyśmy zwrócić tym projektem troszkę może uwagi na tamte zapomniane karty historii, ale co najważniejsze, najbardziej istotne jest, jest to, że ten projekt jest projektem globalnym. Będzie dostępny dla odbiorcy globalnego na, na zasadzie open source, dlatego w nazwie mamy Open Source Dome. I znaczy to tyle, że każdy, kto chciałby mieć y, przepis na stworzenie tego typu domu, może z, ściągnąć za darmo sobie informacje, plany, blueprinty z naszych ser- serwerów. Jest to projekt polski. Jest to projekt, który chcemy, żeby był dumą, właśnie o tej dumie jest tutaj mowa. Dumą tego, że my Polacy możemy osiągać fajne, ciekawe rzeczy. I na dzień dzisiejszy nasz projekt jest mm, reklamowany w, i kampania jest przeprowadzona na platformie Kickstarter. Jest to kampania do crowdfundingu, podobnie jak Polak Potrafi. Zarąbista kampania, aczkolwiek ta kampania y, jest globalna, ta Kickstarter. Dlatego zdecydowaliśmy się jej użyć, bo chcielibyśmy, żeby ten projekt był globalny, nie tylko na nasz kraj. Nasz kraj będzie priorytetyzowany, ble, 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 ble. I tam w Polsce już na dzień dzisiejszy mamy miejsca, w których będziemy budować pierwsze, pierwsze wioski ekologiczne i e, takie właśnie enklawy, które się będą stawały no, niezależne i niepodległe, mam nadzieję, któregoś dnia. Faktycznie niepod-, niepodlegające temu, że my musimy kupować e, żywność, e, która jest organiczna za dwa razy więcej czasami niż normalna żywność, tylko dlatego, że korporacje stanowią o tym prawie tylko dlatego, że to jest bardziej korzystne dla nich. No tak nie powinno być, tak nie powinno być. Dlatego właśnie w tym projekcie uwzględniony jest bardzo mocno nacisk na to, żeby można było sobie samemu hodować własne organiczne żywność, własną organiczną żywność już w, w domu, bo jest specjalna część przeszklona, która się nazywa e, częścią akwaponiczną, gdzie można hodować własne, e, własne rośliny, własne zioła, własne nawet ryby. Jest wiele, wiele ciekawych zalet tego projektu i ja bym mógł o nim mówić bardzo do, dużo. Jest to moja pasja. Bardzo proszę dla tych, którzy są zainteresowani, tutaj dodatkowo za-, załączam informacje. Jest to projekt, który się mocno wiąże z, właśnie z niezależnością, bo chcielibyśmy się odciąć od, od tego, że my musimy płacić za olbrzymie pieniądze, za rachunki, za gaz, za prąd. Kopuła redukuje zużycie energii nawet do dziewięćdziesięciu procent, jeśli nie więcej, proszę Państwa, także to jest sprawdzone i udowodnione. Kopuła jest o wiele tańszym domem niż, niż postawienie domu tradycyjnego. Wiąże się to też z tym, że o wiele krótszy czas powstawania tego domu będzie, bo będzie postawiona z elementów prefabrykowanych. Jest to piękny projekt, jest to projekt na miarę przyszłości. Już teraz e, można powiedzieć, że będzie spełniał najwyższe standardy, jakie tylko są można by... Będzie naprawdę przekraczał bardzo mocno. E, W samym projekcie są zastosowane rozwiązania też, jeśli chodzi o nie tylko estetykę, a jest naprawdę piękny projekt. Proszę zobaczyć, proszę mi nie wierzyć na słowo, ale no naprawdę nie spotkałem się jeszcze z osobą, która powiedziała mi się nie podoba. E, zastosowaliśmy te, też coś takiego, co się nazywa świętą geometrią i jest to em, nieodłączna część tej, tej filozofii, takiej bardzo świadomej filozofii, która została zaaplikowana do tego, do inic-, inicjalnych tych y, części, części tego projektu. E, tak jak powiedziałem, e, projekt jest e, promowany poprzez Kickstartera i bardzo byśmy liczyli na Państwa wsparcie, bo wiecie, nie uda się nam to osiągnąć bez e, ewentualnego wsparcia no, osób, które uważają to za fajny pomysł. Dlatego jeszcze do dwudziestego szóstego listopada tego roku dwa tysiące szesnastego ten projekt będzie dostępny dla każdego, kto by chciał wesprzeć go. Także bardzo proszę, możecie tam wejść, zalogować się. Nie zajmuje to naprawdę długo, nie jest to kłopotliwe. Jeśli nie osiągniemy odpowiedniego pułapu, pieniążki, które byście Państwo sugerowali, że jesteście gotowi zapłacić, nie przepadają, one w ogóle nie zostaną Wam zabrane. Dopiero wówczas, gdy my osiągniemy ten pułap, wówczas tak naprawdę te pieniążki zostaną e, przekazane do nas i my wtedy zrobimy z tym naprawdę fajne, właściwe rzeczy. Tak jak powiedziałem, nie jest to biznesplan, nie jest to coś, co ma na celu nas szybko wzbogacić. Naszym prawdziwym celem jest być dumnym Polakiem, dumnym właśnie dlatego dzisiaj ten, ten film kręcę, bo chcę być dumnym Polakiem. Dzisiaj jest ten właśnie to święto Dlatego dzisiaj zdecydowałem nakręcić ten film i puścić go w świat. Tego e, nie chcę się powtarzać, ale wasze wsparcie będzie naprawdę mile widziane na platformie, nie, na platformie Kickstarter. Także y, tutaj w tym temacie to było tyle. Jeśli macie jakiekolwiek pytania, proszę zostawiać komentarze, proszę wysyłać mi na e-mail ari małpka o s dome kropka org. Y, zapraszam serdecznie do, do debaty, zapraszam do tego, żeby zadawać pytania. Y, osobom, które stwierdzą, że to się nie uda, pesymistom, e, sceptykom, jest ich dużo, wiemy wszyscy. Ja im wszystkim bardzo dziękuję. Tak naprawdę ja, ja znam wiele powodów, dla których rzeczy mogą się nie udać. Ja nie jestem tego typu osobą, jestem bardzo, bardzo mocno optymistyczną osobą. Otaczam się takimi osobami, razem idziemy osiągać bardzo fajne rzeczy. No i chciałbym, żebyście też byli takimi osobami, żebyście też dołączyli do nas. Mam nadzieję, że już niedługo e, wesprzecie nas i dołączycie też do organizacji Ariowie. E, Razem jesteśmy zmianą, kochani. Także dziękuję Wam bardzo za uwagę. dwadzieścia dwie minutki, proszę bardzo. I tak naprawdę powiem tylko tyle na koniec. Życzę Wam, żeby to święto podległości któregoś dnia było faktycznym świętem niepodległości. Dla nas wszystkich. Sława, dziękuję.